Nie wierzyłam, że moja współlokatorka zrobi coś takiego. Kiedy przeprowadziła się do mojego mieszkania tylko na kilka dni, myślałam, że damy radę się dogadać, bo znałyśmy się jeszcze ze studiów, ale pierwszego wieczoru rozpakowała swoje torby i od razu zaczęła przestawiać moje rzeczy, mówiąc, że jej kosmetyki potrzebują więcej miejsca. A ja tylko próbowałam zachować spokój, tłumacząc, że każdy centymetr szafy jest już zajęty. 2 dni później znalazłam ją w mojej sypialni, siedząc na moim łóżku i testując kosmetyki na mojej pościeli. Udawała niewiniątko, gdy ją zapytałam, co robi, a ja zaczęłam się zastanawiać, jak długo jeszcze będę tolerować jej obecność, bo jej torby zaczęły wypełniać nie tylko moje szafy, ale i szafki w łazience. W kuchni zaczęła przesuwać moje przyprawy, otwierała moje zamrażarki i po cichu jadła moje jedzenie. W tym kanapki, które zrobiłam na później, aż pewnego dnia przyniosłam do kuchni świeżo przygotowane kanapki, postawiłam je na stole i powiedziałam: proszę, możesz wziąć jedną, ale reszta jest moja. Ona uśmiechnęła się dziwnie, a gdy wzięła pierwszą kanapkę i zaczęła jeść, poczuła coś dziwnego, śliskiego, białego, co wylewało się pomiędzy składnikami. Spojrzała na mnie, a ja tylko creepy uśmiechnąłem się z lekkim dreszczem adrenaliny. Ona zaskoczona przerwała na chwilę, ale po chwili skrzywiła się, zastanawiając nad smakiem, po czym nagle powiedziała: w sumie to całkiem dobre i poprosiła o dokładkę, tym razem prowadząc mnie do swojego pokoju, co sprawiło, że sytuacja kompletnie zmieniła dynamikę między nami, a ja stałem tam z mieszanką szoku i zaskoczenia, obserwując, jak moja współlokatorka, która wcześniej zajmowała moje przestrzenie bez pytania, teraz sama prosi o więcej i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że każdy ruch, każda reakcja, każda mała granica, którą stawiamy, może wciągnąć drugą osobę w zupełnie nową grę. A cisza w moim mieszkaniu po tej lekcji była dziwnie satysfakcjonująca, bo wiedziałem, że kontroluję sytuację, nie przez siłę fizyczną, ale przez konsekwencje i spryt. A widok, jak ktoś, kto wcześniej ignorował moje zasady, teraz dobrowolnie prosi o więcej, pozostawił mnie z mieszanką triumfu i niepokoju, wiedząc, że każda kolejna interakcja będzie równie nieprzewidywalna, a ja gotowy byłem obserwować, jak ta dziwna dynamika się rozwija w moim własnym domu, bo czasami trzeba pozwolić ludziom zderzyć się z konsekwencjami własnych wyborów, żeby naprawdę zrozumieli, że przestrzeń i granice są ważniejsze niż chwilowe kaprysy. I w tym momencie uśmiechnąłem się pod nosem, patrząc, jak moja współlokatorka zasiada w jej nowym królestwie z moimi kanapkami, ucząc ją lekcji, której nigdy nie zapomni. A ja wiedziałem, że w końcu odzyskałem spokój w moim mieszkaniu.